No i cyk, trafiamy do kosza. Moi drodzy, troszeczkę sobie bliżej jeszcze podejdę. I spróbujemy coś przyświrować. I elegancko trafione. Dzięki Kuba za piłeczkę, odbiła się ładnie. Rękami powiem wam, że też o, cyk, potrafię, prawie. No rękami troszeczkę gorzej. Teraz spróbujemy coś przyświrować i trafimy w poprzeczkę.
Oiro.
Dobra, kamerzysta gotowy? No i dobra, jesteśmy już na tartanie. Możemy sobie oczywiście pograć z ogórkami. Na początek chyba zagramy sobie w tysiąca. Kto pierwszy kopie? W ogóle przestaw się, jesteś na filmie. A ty? Te, tego to chyba znacie z relacji. No i ten gnojek najmniejszy. Dobra.
Mi się zdaje, że pierwszy Kuba, drugi ty, trzeci ja, Mateusz
Gramy w tysiąca. Zaczynaj Kubuś pierwszy.
Ja drugi, ja to znaczy ty drugi, ja trzeci.
No ile masz?
Pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, to ja drugi. Mogę drugi?
Ja trzeci.
Mogę drugi, czy mi nie pozwolisz?
Nie no, drugi jesteś. Ja jestem trzeci.
Dobra, dawaj, kurczę.
A ty czwarty chyba jest.
<laughs> To już będzie wycięte, dokładnie.
Nie, nie.
No i też pięćdziesiąt, tak samo jak i Kuba. Zobaczymy, jak te ogórki teraz będą miały. Mateusz kopnij. Mateusz oczywiście jest bliższa, no bo to jednak jest ośmiolatek, no to dajemy mu takie leciutkie fory. No i cyk. dwieście pięćdziesiąt. <laughs> Ośmiolatek. Dobra, teraz ten najgorszy będzie kopał. No tak jak mówiłem, zresztą. Dawaj, no, dawaj, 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 dawaj. Ale strzał, kurczę, ale idzie. Dobra, gramy oczywiście do tysiąca, zasady chyba każdemu znane. No piłka jest ogólnie taka no skipsty, gówniana. Patrzcie tutaj wszyscy, o, buty Adidas, Nike, no i Kipsta i Kipsta. No to chyba tak samo będziemy grali sobie w jakieś drużynki, no nie? Słupeczek, zajebiście. sto pięćdziesiąt. No i po ziemi, niestety Mateusz zero. W dalszym ciągu, czy ile tam miałeś? pięćdziesiąt. No teraz ty. Czyli młody, ile masz?
Jestem na pierwszym, mam dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt ja i Kuba pięćdziesiąt i Mati pięćdziesiąt. No i Kuba ma dalej pięćdziesiąt. Ja teraz lecę po poprzeczkę, także podawaj piłę. I cyk, przyjęcie z takim o czymś. O, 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 podaj piłę.
My wyjdziemy jak gówno.
<laughs>
My wyjdziemy jak gówno, bo wstawi nam tylko te, co nie
Nie daję.
Dawaj piłę.
A ja nie mogę.
Dawaj piłę.
No i niestety nie trafiłem, ale chłopaki też nie trafiają, także jesteśmy na równym poziomie. Oczywiście ja jestem troszeczkę wyżej. <laughs> Będzie zajebisty materiał. Dobra, tak kopię ośmiolatek. I cyk. trzysta. Dobra, kopię on. A, zajebał. No ale niestety takie zajebanie też jest oczywiście za pięćdziesiąt.
Stawił się.
Znaczy ja jestem po Kubie.
Przecież ja jestem. Jestem ostatni.
Ja jestem pierwszy.
A ja jestem drugi.
To ja ostatni.
<laughs> Ominęła się kolejka.
To, to byłem wtedy, no.
To kop teraz ty.
<laughs> Jest! Zajebiście! Poprzeczka, moi drodzy. I mamy teraz...
To ja jestem.
Pierwszy, pierwszy jest.
No to teraz nie on ma
Miałem sto pięćdziesiąt, teraz Mateusz, teraz Mateusz kończy kolejkę, ja mam sto pięćdziesiąt plus dwieście.
No ja!
Ale on jeszcze nie kopał w tej
Ja teraz kopię!
To mam trzysta pięćdziesiąt.
Ale mnie kolejka minęła.
No właśnie, <laughs> kolejka go minęła.
Pójdź.
Złączenie oczywiście jest za pięćset, także dobrze nie trafił tutaj chłopina. No i niestety gnojek znowu trafił w poprzeczkę. I masz teraz...
Mm, czekaj, dwieście jest poprzeczka.
Tak.
No to mam teraz pięćset.
Także młody jest dalej na prowadzeniu.
Ej, na film to.
Nie wstawiam tego, Kuba, jak coś. Nie przejmuj się, mordo. No tak strzelając to wiesz, za daleko nie dojdziesz w tym futbolu. W jakiej lidze grasz?
W tej samej co ty.
Tylko że ja nie gram w żadnej. Chyba że chodzi ci o F C Tartan, najlepszy klub na świecie. No i młody trafił trzecią poprzeczkę plus bramkę.
Była poprzeczka, bramka i słupek.
Słuchaj, tego już ci nie zaliczymy, bo się wcześniej odbiła. Niestety. To ile masz?
A,
Miałeś pięćset i trafiłeś za dwieście pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt. Także wygrywasz.
Kurwa, technicznie nie wychodzi.
<laughs>
Lecimy ten film od nowa.
Technicznie nie wychodzi, siłowo nie wychodzi.
Dawaj film od nowa.
No ale wiesz, no jednym wychodzi, drugim nie. O, to jest to, to jest właśnie to. Dobra, Kuba zaczyna ostatnią kolejeczkę, chłopak ma trzysta pięćdziesiąt, zobaczymy, co z tego wyniknie. I trafił w poprzeczkę. Raz, drugi raz nie było. Jakubie, ile masz? pięćset pięćdziesiąt. Poza dwieście. Dzięki za podanie, Mateusz, skoczysz. Patrzcie, jak się ustawia ich, kurwa. Sam nie muszę biegać. Haha. Jo, jo, jo. Ja mam osiemset, jeżeli trafię w poprzeczkę, to wygram z młodym. No niestety nie trafiłem w poprzeczkę. Teraz Mateusz, który ma najmniej dwieście pięćdziesiąt.
Strzelaj. No Mati, wiesz, kurczę, najgorszy teraz. O, widzicie, dlaczego tak właśnie mówimy. No i młody wystarczy, że strzeli bramkę i ma tysiąc, czyli przegraliśmy z młodziakiem. No ale to jest piłkarz, wiadomo, on codziennie trenuje, tu żaden z nas nie trenuje, tylko pije, to wiecie. Uderzaj. No i młody elegancko wygrywa. Jak się czujesz, że wygrałeś z nami? Z takimi zajebistymi piłkarzem, piłkarzami.
Dobrze. Dobrze.
Tak? Gratulacje. Gratulacje, puchar odbierzesz w domu.
Nie.
Dobra, Cieślo daje do mnie. Przekącik. Dobra, teraz patrzcie, jak się daje dokładne przekąty. Kuba gotowy? Wiesz, nie, nie gramy na przyjęcia, to spokojnie. Dawaj, daj mi teraz. To ja ci pokażę, jak to się robi. Ale zajebista gała. Mówiłem, Kuba, do mnie, a nie w bramkę, tak jak zwykle. <laughs> I cyk na przyjęcie. Do, z odegraniem, dawaj, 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 z odegraniem. No, dałem ci, żebyś mi wystawił. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra. Zróbmy to. Patrzcie, strzał. Ale poszła jebaniutka. Młody, skoczysz?
Nie.
pięć złotych. pięć złotych, cała wypłata z tego filmu.
Nie.
Walniemy tyle reklam, że zarobisz dwieście złotych.
Nie.
No dawaj za piłą.
Nie.
Dobra, już ja pobiegnę. No i co? Jo! Muszę iść po piłkę. Niestety. Ale zaraz nie tam wkopię. Zobaczymy, czy ogórki jakieś przyjmą, czy nie przyjmą. Niestety jest tu ujebane błotem wszystko. Znaczy nie ujebane, przepraszam, to ma być family friendly content. Piłka jest y, dosyć bardzo brudna. Moje czyste rączki od klawiatury i myszki się troszeczkę ubrudziły. Ale zaraz damy taką piłę. O Bożu! Dobra, Cieślon! To jej niemożliwości, jak to przyjmiesz. Dobra, Cieślon, przyjmuj! <laughs> Super, panowie, we dwóch! Ale jesteście zajebiści! To jest ten poziom!
A ja to miałem już.
I cyk, z buta wjeżdżam! Dobra, gramy troszeczkę, troszeczkę Barcelonki pokażemy. Bo właśnie nagrywamy to w dniu, kiedy jest Liga Mistrzów Barcelona, Liverpool, także musimy się troszeczkę poczuć. Byliśmy na meczu Hetmana dzisiaj. Powiem wam, że było jak było, nie trzeba tego komentować. Cyk fiflakiem do młodego. Podaj, podaj Mati. Podaj Kuba. Ja tu muszę teraz jakieś żonglerki przyświrować, żeby tutaj widzieli, że jestem dobry na tym filmie. I cyk, i cyk, i cyk, i cyk, i cyk. Nie wiem, czy to wyżej nie muszę troszeczkę robić. Wezmę takie wysokie, będę robił, żebyście widzieli.
I cyk do Cieślona. I cyk bareczkiem. I cyk, takie wyższe, już zaczynamy grać troszeczkę. No i do młodego taka na główkę. Młody, dawaj, musisz się starać, starać się musisz. W ogóle udostępnijcie ten film, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich vlogów. Seria się nazywa H R S Vlog. Także wiecie, te trzy duże literki z mojej nazwy. Yy, tutaj możecie podziękować, napisać hashtag Cieślon, to wam przypnę serduszko, bo od niego mamy właśnie kamerkę na tą moją piękną głowę.